Dzień dobry, Daniel Kucharz, a to jest druga edycja Marszu w Walce z Rakiem Piersi. Razem ze mną stand-uper ze Śląska, Kuba Ryska. Cześć.
Witam bardzo serdecznie, cześć.
Kuba, powiedz, dlaczego warto się śmiać w kontekście profilaktyki choroby onkologicznej?
Można by było oczywiście rzucić frazes, oklepane hasło, że śmiech to zdrowie, ale tak jest właśnie w istocie. Jeżeli uśmiechamy się czasami na przekór temu, co nas spotyka, pokazujemy ten uśmiech innym ludziom też, to przekazujemy po prostu dobrą energię, zarażamy tą dobrą energią, co jest niezbędne w sytuacjach, które, no, powiedzmy sobie szczerze, nie są czymś przyjemnym. Jeżeli dzielimy się wtedy uśmiechem, to łatwiej iść przez życie.
Kuba, dlaczego warto przychodzić na takie wydarzenie jak druga edycja Marszu w Walce z Rakiem Piersi, a jednocześnie dlaczego warto przyjść na kolejną edycję tego eventu?
Przede wszystkim mówimy tutaj o wsparciu okazywanym drugiej osobie. Pomijam fakt, jak świetna jest to inicjatywa, bo ja pierwszy raz uczestniczę w tej imprezie i jestem pod ogromnym wrażeniem, ale wydaje mi się, że jest coś takiego jak właśnie poczucie bliskości i poczucie wsparcia. Nic nie działa tak dobrze jak obecność drugiej osoby i jak to, że możemy się spotkać, właśnie pouśmiechać się do siebie, o czym rozmawialiśmy, i razem uczestniczyć w takich inicjatywach, bo no, trzeba to robić. Nikt nie może z problemami być sam, nikt nie ma takiej mocy, żeby czasami samemu przezwyciężyć pewne rzeczy, a jeżeli jesteśmy w tym razem, w grupie, to jest po prostu łatwiej.
Kuba, ja nie jestem sobie w stanie odmówić tej przyjemności zapytania się Ciebie o jakiś dowcip związany z medycyną. Proszę, opowiedz coś dla naszych słuchaczy.
Ale nie musi być śmieszne.
Nie musi, niemniej pamiętaj, co mówiłeś, że warto się uśmiechać.
Dokładnie. Sytuacja z życia. Kiedyś poszedłem do lekarza i powiedziałem, że mam wodę w kolanie, a on mi powiedział, że ma cukier w kostkach.
To było <laughs> niebagatelne. <laughs> Dziękuję Ci za ten dowcip, Kuba.
Ja dziękuję, że mogłem się podzielić taką historią, bardzo dla mnie ważną.
Tym pozytywnym akcentem kończymy tę rozmowę, w której uczestniczyli Daniel Kucharz
I Jakub Ryska, dziękuję.
Dziękuję.